W ostatnich latach ze wszystkich stron słyszymy o wyzwaniach związanych z kryzysem klimatycznym, emisją CO2, generowaniem oraz magazynowaniem energii, czy też wyczerpującymi się zasobami wody pitnej. Wiemy już, że aby stawić czołem tym wyzwaniom, musimy działać zdecydowanie, a również i przede wszystkim rozważnie. To właśnie tu, w Warszawie, sercu Polski, z inicjatywy Banku Gospodarstwa Krajowego rozwija się projekt, który podjął się tego zadania. Chcecie więcej wiedzieć? No to hop! Woda, wodór i węgiel. 3W. Łukasz, proszę mi powiedzieć, o co chodzi?
Jasne. Nie ulega wątpliwości, że to, w jaki sposób będziemy zarządzać tymi trzema zasobami, będzie miało ogromny i kluczowy wpływ na naszą przyszłość. Inicjatywa 3W wspiera i koordynuje działania świata nauki, świata biznesu w zakresie rozwoju technologii i w zakresie rozwiązań związanych z tymi zasobami.
Gdy Łukasz mi powiedział o wszystkich projektach, które dzieją się już w całej Polsce, pomyślałem, że musicie to zobaczyć, a nie będziemy dużo mówić. Wolimy je wam pokazać. Jesteście gotowi? No hop! Myślicie kiedyś, żeby napić się wody z Wisły? Albo na przykład morze? Come on, Patrick, przecież ona jest brudna. Ale co gdybym wam powiedział, że dzięki pracy polskich naukowców będzie to jak najbardziej możliwe?
A właściwie już jest. W Nanoseen stworzyliśmy nanomembrany Nanosinex, które oczyszczają i odsalają wodę bez użycia dodatkowej energii czy ciśnienia, wykorzystując wyłącznie siłę grawitacji.
Dzięki węglowi można oczyszczać wodę.
Tak, związkom węglowym, dokładnie, tak.
Nieźle, co? A to dopiero początek. Jedziemy dalej.
Patryk, to jest to auto, zobacz.
To jest to... No...
Ale wrażenie robi, wow.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Naprawdę wygląda super.
Super.
A słyszałem, że wodór, który napędzany jest ten samochód, można produkować nawet ze śmieci. Czy to prawda?
Tak, dokładnie. W WTT stworzyliśmy technologię, która umożliwia całkowitą utylizację odpadów. Dzięki tym rozwiązaniom z odpadów odzyskujemy produkty możliwe do ponownego użytkowania, w tym energię elektryczną i ciepło. Ale przede wszystkim dzięki naszej technologii z odpadów uzyskujemy duże ilości wodoru. Z jednej tony odpadów jesteśmy w stanie uzyskać nawet ponad 100 kg wodoru.
Wow.
Moi drodzy, dostałem informację, że czeka już na nas kolejna historia, ale tym razem chodzi o produkcję żywności. Łukaszu, muszę ci szybko przetransportować tam. Jesteś gotów?
No okej.
Raz, dwa, trzy.
Dzień dobry.
Co to właściwie za miejsce? Gdzie ja jestem?
Jesteśmy w nowoczesnym laboratorium biotechnologicznym, w którym pracujemy nad komponentami do naszej farmy akwaponicznej.
Farma akwaponiczna to ma coś wspólnego z obiegiem zamkniętym wody?
Tak, farma akwaponiczna jest to nowoczesny system do produkcji żywności, w którym mamy obieg zamknięty wody, ale też materii, dzięki czemu my minimalnie wpływamy na środowisko, ponieważ nie tracimy wody i mamy minimalną emisję CO2, ale również środowisko minimalnie wpływa na naszą żywność, którą produkujemy w takiej farmie, dlatego że nie używamy antybiotyków, nie używamy pestycydów, ani innych substancji, które są pochodzenia sztucznego, które mogłyby zaszkodzić naszej żywności.
Tu mamy krystalicznie czystą wodę w obiegu zamkniętym. Ale co z sytuacją, kiedy mamy do czynienia z dużą ilością zanieczyszczonej wody? Na szczęście i na tę okoliczność mamy odpowiedź. Bardzo dziękuję za wizytę w laboratorium. No i muszę uciekać do Warszawy.
Super, że jesteś, czekaliśmy już na ciebie. Wojtek, proszę powiedz nam, jaką rolę w świecie 3W mają innowacje w zakresie zarządzania ściekami?
Cyfryzacja ułatwia wiele aspektów naszego życia, więc my wykorzystaliśmy ją do ochrony środowiska. Zebraliśmy dane o nieczystościach z terenów, gdzie nie ma kanalizacji. Stworzyliśmy program, dzięki któremu śledzimy drogę ich od domu do oczyszczalni. To olbrzymi krok w kierunku czystości naszych wód.
Dzięki, Wojtek. To kolejny przykład tego, jak dobrze zarządzać wodą. Ale zostawmy na chwilę wodę i wróćmy do węgla.
A, właśnie. Co z tym węglem? W ostatnich latach węgiel chyba nie najlepiej nam się kojarzy, co? Dlaczego więc pojawia się w tej zaszczytnej trójce?
O, prawda jest taka, że rzeczywiście węgiel ostatnio kojarzy nam się przede wszystkim z energetyką i wysoką emisyjnością, a tak naprawdę węgiel to bardzo wszechstronny pierwiastek, który ma coraz więcej zastosowań w wielu dziedzinach. Ostatnio na przykład w produkcji ultralekkich dronów.
Przyszłość należy do nanomateriałów. W Smart Nanotechnologies pracujemy nad wieloma rozwiązaniami i doskonale wiemy, że nanorurki węglowe, grafen czy fullereny dają nieograniczone możliwości. Możemy dzisiaj dzięki temu tworzyć bardzo lekkie i ultrawytrzymałe konstrukcje.
To wszystko z węgla.
Dokładnie tak.
No dobra, chyba czas na podsumowanie. Jak widzicie, na terenie całej Polski zarówno przedsiębiorcy, jak i naukowcy rozwijają pionierskie projekty w zakresie zarządzania wodą, wodorem i węglem.
3W to inicjatywa, która łączy te projekty, wspiera ich koordynację, by w wydajny i zrównoważony sposób wspomóc ich rozwój.
3W to nie tylko działanie w zakresie biznesu i nauki, to również nasze codzienne decyzje konsumenckie. Ty też możesz stać się częścią tego projektu. A żeby dowiedzieć się więcej, kliknij w link poniżej.